Chyba nie. Siemanko wszystkim, Maciej Pietrewicz. Słuchajcie, dzisiaj jesteśmy u Krzyśka Piekarza. Cześć Krzysiu.
Siemanko.
Słuchajcie, chcielibyśmy Wam pokazać naprawdę ciekawe materiały, no i oczywiście jesteśmy tutaj, aby pokazać Wam, jakie ćwiczenia chcielibyśmy wykonywać do końca życia. Myślę, że to jest dobry materiał, ponieważ są to ćwiczenia, które pomogły nam rozwinąć swoje, nasze sylwetki i tak naprawdę Krzysiek ma imponującą bardzo sylwetkę. Ja chcę dzisiaj wziąć przykład z tego, z tego jak on wygląda, po prostu chciałbym wykonać ćwiczenia, które mogą mi pomóc osiągnąć taki gabaryt. No i oczywiście ja się podzielę swoją skromną opinią również, jeśli mowa o, o tego typu ćwiczeniach. Słuchajcie, jesteśmy w Silver Gym.
Dokładnie, to jest siłownia mojego kolegi, który udostępnił nam ten, nam ten klub. Bardzo miło z jego strony, więc możemy tu dla Was spokojnie nagrać fajny materiał. I tak jak Maciek mówił, przedstawiamy Wam po trzy ćwiczenia na każdą partię, które są dla nas nasze ulubione, nasze must have, które moglibyśmy wykonać do końca życia, jeśli mielibyśmy taką y, potrzebę. Więc co?
Zabieram się do roboty, aby oczywiście dajcie znać, co myślicie i jakie chcecie zobaczyć jeszcze materiały, jeśli mowa o treningu siłowym. Dzięki bardzo.
Więc tak, yy, pierwszą partią, którą Wam pokażemy, będzie klatka piersiowa. Jeżeli chodzi o trzy ćwiczenia, które według mnie są po prostu must have i to jest number one, możecie się zgodzić lub nie, ławka płaska. W moim przypadku bynajmniej uważam, że nie ma lepszego ćwiczenia na rozbudowę mięśni piersiowych. Ja bynajmniej po żadnym ćwiczeniu nie mam takiej pompy i takich progresów jak po ławce płaskiej, ale oczywiście jest tu jeden haczyk, no bo jest to ćwiczenie dość niebezpieczne. Teraz jest rzadko widywane, yy, dlatego, bo jest taka moda dość na te ćwiczenia dziwne i tak dalej, to pewnie się Maciek ze mną yy, zgodzisz. I nawet dużo takich kulturystów, na przykład kiedyś oglądałem wywiad z Robertem Piotrkowiczem, który wiadomo, że był dojebany w swoim prime, no i on mówił, że dla niego są najlepsze hamery na przykład, tak? No i wszystko fajnie, tylko że ominął chyba kilka lat swojego życia, gdzie był mistrzem chyba w trójboju siłowym albo w wyciskaniu, więc całą swoją podstawę zbudował na wyciskaniu, tak mi się wydaje bynajmniej, ale wiadomo, że jak się z tym ćwiczeniem przeholuje, nadarza się kontuzja, napięcie i poza tym ciężary już potem są w okolicach, obstawiam, dwustu kilogramów, więc to nie jest nic miłego i przyjemnego, więc na dłuższą metę nie da rady, ale tak czy inaczej moim must have to jest wyciskanie na ławce płaskiej.
Ja myślę, że tak naprawdę możemy przy tym zostać, jeśli mowa również o moim wyborze. Wyciskanie na, na ławce jest mega ćwiczenie, też oczywiście wykonywałem to przez wiele, wiele ładnych lat, ale to, co powiedziałeś, jest istotne. Ja teraz trenuję tylko i wyłącznie na hamerach, ale ze względu na to, że boję się kontuzji.
Dokładnie.
Ciężar jest po prostu na tyle duży na ławce, że generalnie zerwanie klatki piersiowej kulturysty, no to kończy się no przede wszystkim końcem kariery, jeżeli dobrze tego nie zrobimy, więc tutaj jest błąd. Jeżeli można powiedzieć łatwy błąd, tak bym to powiedział, więc hamery są o tyle bezpieczną opcją, że możemy nałożyć bardzo dużo, ten ruch jest skontrolowany, jest stały, mamy stałe to napięcie, powiedzmy, możemy spokojnie sobie opuścić, spokojnie sobie tą, tą klatkę piersiową oczywiście zaangażować, natomiast na ławce, no mega możemy zbudować klatkę, ćwiczenie według mnie podstawowe, ale jeżeli kręcimy się w granicach stu czterdziestu do stu sześćdziesięciu kilo, powinniśmy już się zastanowić nad zmianą ewentualnie ćwiczenia na hamery, nie?
Tak. No, tak jak mówisz, jeszcze jest alternatywą są hantle oczywiście, ale ja osobiście nie jestem fanem hantli, uważam, że za dużo się energii traci przy, przy zarzucaniu tych hantli, a poza tym według mojej logiki, ja jestem, mówię, ze starszej szkoły, ja mam swoje jakby, y, logi-, swoje logiczne myślenie.
Przy zakładaniu, tak.
Im większy jest, że tak powiem, stres nałożony na organizm, tym większa jest odpowiedź. Odpowiedź. I teraz przykładowo, podnosząc sztangę sto dwadzieścia kilogramów, jesteś ją w stanie podnieść przykładowo sześć razy, to nie weźmiesz dwóch sześćdziesiątek i nie zrobisz tyle samo.
No oczywiście, jasne.
I teraz ktoś powie, że tutaj każda ręka oddzielnie, więcej mięśni jest zaangażowanych. Tak, ale mimo wszystko trzymając sto dwadzieścia kilogramów nakładasz większy stres na swoje ciało niż trzymając dwa razy po pięćdziesiąt na przykład.
Ale to można sobie fajnie porównać tak naprawdę, nawet zrobić jedną serię, wziąć dwa razy pięćdziesiąt i wziąć stówkę na klatkę i tak naprawdę pomachać sobie wiele razy i możemy, generalnie to odczucia są kompletnie inne, więc to jest...
Znaczy każdy inaczej, każdy będzie inaczej. To jest jakby tu gadamy, wiesz, wszystko jest dość, tylko nasz, nasz, nasza opinia jest, przepraszam, tutaj, więc według mnie to jest must have, ktoś inny się może z tym nie zgodzić. Jeszcze szybko zademonstruję, jakby ktoś nie wiedział, jak ja bym to wykonywał. Więc tak, jeżeli robimy na ławce płaskiej, znaczy jeżeli ja robię na ławce płaskiej, robiłbym bardzo szeroko, żeby ten ruch nie był w tą stronę, tylko żeby ręce się rozchodziły w tą stronę.
Mhm. Mhm.
Tak, czyli złapałbym na maksa szeroko, wypiął klatkę w ten sposób.
I tutaj jest fajna też opcja, mamy taką ławkę z asekuracją, tego brakuje na siłowniach aktualnie. A jednak można sobie to fajnie ustawić, żeby tej kontuzji jednak się nie nabawić, nie?
Więc to jest pierwsze ćwiczenie. Drugim ćwiczeniem, to można powiedzieć masło maślane, jest wyciskanie na ławce, na ławce skośnej w górę. To jest moje drugie ulubione ćwiczenie. Oczywiście wymiennie można by, by je stosować, prawie na równi je stawiam, aczkolwiek uważam mimo wszystko, że na płaskiej jest numer jeden i to jest numer dwa. Tu wiadomo, że w teorii góra klaty się angażuje, chociaż ja nie wierzę w tę teorię, że można angażować górę, dół i tak dalej. Uważam, że klatka pracuje całościowo. Skos jest o tyle zajebisty, że jest głębsze rozciągnięcie niż na ławce płaskiej, a głębsze rozciągnięcie równa się lepsze spięcie, więc lepsze efekty. Tutaj sugerowałbym sam sobie, żeby złapać troszeczkę węziej, żeby ten ruch był typowo wyciskający, więc w ten sposób i tak samo.
Tak, i to jest naprawdę bardzo dobre ćwiczenie. Może to dziwnie wygląda tak naprawdę, że robimy płasko, później skos i że to jest ćwiczenie kompletnie inne, natomiast zawsze w treningu kulturystycznym pojawiają się elementy, tak jak Krzysiek powiedział, które no nie do końca angażują, ponieważ też zgodzę się z tym, że klatka jednak pracuje całościowo, natomiast elementy, które angażują bardziej, to górę klatki i jest to bardzo istotne, ponieważ w większości przypadków wiele osób ma dużą klatkę piersiową, ale jednak te obojczyki są takie płaskie, nie? Więc jeżeli są mocne braki, ty braków nie masz, to widać, bo jednak te, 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 ta klatka u Ciebie to jest jednak ogromna.
Tak.
Natomiast możemy starać się tą klatkę zaangażować pod różnymi kątami, tym bardziej, jeżeli nie jest to nasza mocna strona, nie?
No tak, jak najbardziej, jak najbardziej. No i co, idziemy na trzecie ćwiczenie. Jeśli chodzi o trzecie ćwiczenie, to miałem mały dylemat między rozpiętkami, pompkami na poręczach albo przenoszeniem e, hantla za głowę, ale optymalnie myślę, że pompki na poręczach znowu będą moim zdaniem najfajniejszym ćwiczeniem, bo angażujemy klatkę pod innym kątem, do tego triceps i tak dalej. W ogóle według tam badań, które kiedyś przeprowadzono, mówią, że najbardziej kompleksowym ćwiczeniem na górę ciała jest, są pompki na poręczach. Zresztą można zobaczyć na gimnastyków czy kalisteników, którzy uważam, że teraz super wyglądają, że to takie sylwetki bynajmniej mi teraz się podobają, więc Tak jak mówię, to byłoby moje trzecie ćwiczenie i na pewno jakbym tylko miał robić te trzy ćwiczenia, to moja klata byłaby duża dość.
Na pewno warto zwrócić uwagę, że jeżeli robimy pompki na poręczach, to oczywiście klatka powinna być skierowana, można powiedzieć, ciało powinno być skierowane delikatnie do dołu. Zwróć uwagę, jak robi to właśnie Krzysiek. Klatka jest pod takim skosem. Jeżeli chcielibyśmy zaangażować triceps, to oczywiście możemy sobie dać nogi do przodu. Jeśli damy nogi do przodu, to oczywiście ta sylwetka się wyprostuje, tak. Wtedy bardziej są zaangażowane te tricepsy, a w taki sposób mamy naprawdę super zaangażowaną klatkę piersiową. Dobre jest to w tym ćwiczeniu, że oczywiście, że oczywiście e, można się zabić. <laughs> Natomiast dobre jest w tym ćwiczeniu, dobre w tym ćwiczeniu jest to, że oczywiście mamy bardzo mocne rozciągnięcia.
Tak, jak jest niedokręcony.
Wiele osób zapomina o rozciąganiu tak. klatki piersiowej i wiele osób skupia się tylko na wyciskaniu, a pamiętajcie, ten ruch jednak ku dołowi też jest bardzo, bardzo istotny, nie?
Ja tu jeszcze mogę tak dodać takiego tipa małego od siebie, bo dużo osób y, nie czuje klatki przy tym ćwiczeniu.
Mhm.
Jest to jakby możliwe, więc ja zalecam, żeby wyobrazić sobie, że jak jesteśmy w tej górnej fazie, nie, że ściągam, tak jakbym chciał ścisnąć te, o, w ten sposób, wiesz o co chodzi, napięcie izometryczne, więc łapię, ściskam do siebie, tak już mam napięcie izometryczne i teraz przytrzymuję to napięcie izometryczne w klatce i się opuszczam.
Wyciska, wyciskasz pewnie. A okej, dobra. Mhm, jasne.
O, w ten sposób.
No i dobra.
Nie da się nie wyczuć, no, w ten sposób.
Jasne, jasne.
No.
I mamy zrobione trzy ćwiczenia na klatkę piersiową i lecimy dalej, chyba będą to barki. Dobra, mieliśmy trzy, trzy ćwiczenia na klatkę od Krzyśka, teraz mamy trzy ćwiczenia ode mnie na barki. Jak wykonujesz barki, to oczywiście zaraz to omówimy, bo chciałbym mieć też fajne porównanie. Tak jak mieliśmy je oczywiście przy klatce piersiowej, natomiast u mnie będzie to wyciskanie sztangi. Wyciskanie sztangi oczywiście zrobimy sobie bez oparcia, bo nie mamy takiej tutaj opcji, aby jednak, aby jednak to oparcie, tym oparciem się posłużyć, natomiast będzie to wyciskanie. Można robić wyciskanie oczywiście hantlami, ja hantlami nie wykonuję, bo też jest właśnie bardzo mocna utrata siły. Ewentualnie ciężary są na tyle wysokie, że ktoś musi to podawać, więc oczywiście u mnie tutaj sztanga w planie. Słuchajcie, zawsze łapię wąsko, nie wiem, czy się zgodzicie, natomiast u mnie jest to zawsze, jak można powiedzieć, łokcie są skierowane do przodu i wyciskamy do samej góry, natomiast opuszczamy bardzo nisko, aby było to pełne rozciągnięcie. Łatwo jest to ćwiczenie oczywiście wykonać, jeżeli mamy duże obciążenie, mam tu na myśli oczywiście to, że łatwo jest oszukiwać, natomiast my chcemy wykonywać pełny ruch, a ćwiczenie właściwie powinno wyglądać w taki sposób.
Ja mogę dodać od siebie, jeśli mogę oczywiście, e, że ty wykonujesz to ćwiczenie w sposób taki nowoczesny, można powiedzieć, żeby wszystko się zgadza.
Oczywiście. Mhm. Po, po, po staremu byłoby, byłoby tak.
B H P. A no nie właśnie.
A nie? Jeszcze inaczej?
Mogę, mogę ci zademonstrować jeszcze, bo to może być ciekawe.
Oczywiście.
Więc się wcisnę tam.
Po to tu jesteśmy.
Ja, tak jak mówię, jak byłem w swoim prime i robiłem, to było moje najlepsze ćwiczenie. To nie było w ogóle, miała ilość powtórzeń to ćwiczenie, to w ogóle czułem, po prostu barki inaczej wyglądały. Ale do czego zmierzam? Bo ty pokazałeś w ten sposób, załóżmy, tak? Ja robiłem taki push press, można powiedzieć, czyli mocno, mocno się zapierałem o ławkę, mocno...
Czyli jeszcze za, jeszcze za głowę.
I teraz tak, chodziło o to, żeby w tym ominąć głowę, tak jak ty zrobiłeś, i tak.
Pójść jeszcze za, za głowę.
I to jest to, raz, Dwa.
Tak, natomiast... Mhm.
I to jest, uważam, że to jest pełny ruch, tak samo jak przy wyciskaniu żołnierskim, ale oczywiście to jest taka moja tylko dygresja.
Nie, to kwestia oczywiście indywidualna u mnie ze względu na kontuzję barków, które już dolegają, a młody wiek, więc nie chciałem kończyć z kulturystyką. Jednak ten ruch jest do przodu.
Okej.
Tutaj oczywiście już czuję rotator. Trzy razy kontuzja, więc oczywiście wykonuję to w taki sposób.
No to chyba tak.
Nie? Natomiast to jest też słuszna uwaga. Kolejne ćwiczenie na barki, w moim wypadku wznosy hantlami. Wznosy hantlami akurat zawsze u mnie tutaj występują w wersji takiej delikatnie oszukanej. Większy ciężar, delikatnie buja, delikatne bujanie, natomiast wydaje mi się, że dzisiaj tego bujania nie pokazywać nie będziemy. Natomiast mamy, mam oczywiście hantle do dyspozycji dość spore i myślę, że ciężaru będzie zabrakowało, ale zrobimy sobie to w takiej wersji technicznej, aby Wam pokazać, jak powinno to wyglądać w praktyce. Słuchajcie, u mnie zawsze kciuki na zewnątrz, zawsze kciuki na zewnątrz i zawsze przy tym ćwiczeniu również używam pasków, ze względu na to, że ten ciężar jest wysoki i ruch jest tutaj. Oczywiście wiem, że teraz według tej nowej szkoły powinno być wykonywane to pewnie wysoko, powinno być angażowane w pełnym ruchu, natomiast u mnie tego typu ćwiczenie wykonywane w taki sposób akurat rozbudowało moje barki bardzo mocno.
A jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że nigdy nie byłem fanem tych wznosów bocznych.
Mhm.
Wykonywałem je, no bo jednak jest czucie mięśniowe, jest pompa, no jest ono dość popularne, ale nigdy nie byłem fanem tych wznosów bocznych, a szczególnie już na pewno nie w tej technice, którą na przykład Ty pokazałeś i tak dalej.
Mhm.
Ja już bez hantli robiłem to zawsze w ten sposób wysoko.
Mhm.
W ogóle to się nie zgadza z dzisiejszymi jakby wytycznymi.
Znaczy generalnie to, to nie ma się zgadzać.
E,
Chodzi o to, że chcemy Wam pokazać ćwiczenia, które są naszymi takimi top. Tak. I ten materiał ma pokazać Wam generalnie, jakie są różnice. I zobacz, Ty zbudowałeś dobrą sylwetkę, ja buduję swoją sylwetkę, tak naprawdę każdy tu ma sobie jakoś osiągnął, a każdy ma inną technikę, każdy ma inne ulubione ćwiczenia, więc nie ma złotego środka i to chcemy pokazać, nie?
dokładnie.
Okej, mamy trzecie ćwiczenie na barki. W moim wypadku będzie to unoszenie hantli przed siebie. Wykonujesz to ćwiczenie? Wykonywałeś?
E, powiem Ci, że nie, że nie wybrałbym jego na sto procent.
Mhm.
E, aktualnie na przykład jestem fanem podnoszenia sztangi do brody, tylko, tylko że nie tak, tylko te, to jest ten ruch na przykład.
Mhm.
Uważam.
Lubię to, ćwic- lubię to ćwiczenie, ale wiele osób mówi, że jest bardzo mocno kontuzjogenne, więc... Yy...
Wiesz, ja na przykład zauważyłem przez całą swoją karierę, bo można, bo to ostatnio ktoś się myślał, ile ja ćwiczę lat. dwadzieścia sześć lat ja mam treningu za sobą. No to kurde, to chyba mam coś, mam prawo coś wiedzieć.
No to, no...
I powiem tak, jeżeli się robiło w ten sposób, to było okropne dla mnie, natomiast wyczułem tą technikę, że w ten sposób, że są łokcie troszeczkę wyżej i wszystko idzie takim łukiem przed siebie i to oczywiście takie...
To bolało. Oczywiście. Jeszcze, mo jeszcze można się pochylić na do przodu i wtedy jeszcze ten, ten łuk będzie większy, nie?
Tak. Ja ogólnie lubię robić ćwiczenia w takim dynamicznym, wiesz o co chodzi, w takim stylu, że nie na zasadzie w ten sposób, tylko cyk i wracam, wszystko pod kontrolą w dół i tak dalej.
Nie. No jasne, chcemy zmęczyć mięsień ciężarem, nie?
Więc a jeżeli chodzi o to, to, to nie moja bajka, natomiast, ale tak jak mówimy, każdy ma swój sposób, więc pokaż jak, jak ty byś to zrobił.
Spoko, spoko. Ja pokażę, ja pokażę unoszenie. Ja pokażę unoszenie.
Słuchajcie, łapiemy sobie hantle na samej górze. Ja zawsze robię takie delikatne otwarcie, żeby przed ramionami sobie nigdzie nie pomagać. I leci to w ten sposób, nawet dość szeroko. Nie robię tego do środka, ponieważ do środka uważam, że delikatnie już mocniej pracuje klatka piersiowa, więc robię to zawsze delikatnie na zewnątrz. I według mnie jest to naprawdę super ćwiczenie, jeśli mowa o treningu barków. A bok barku i przód barku to oczywiście wielkie kuliste bary. O tyle nie zapominamy, ale tył zawsze wykonuję przy treningu pleców, więc też tam na pewno się to pojawi.
No i co? Pokazaliśmy Wam dzisiaj moją klatkę, Maćka barki. Jak zawsze mam nadzieję, że Wam się podobało. Swoją drogą dawno mnie nie było na kanale, więc tym bardziej mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. I co? Jeżeli Wam się ten typ materiału podoba, mamy dla Was jeszcze kilka innych partii mięśniowych, więc możemy je pokazać z miłą chęcią oczywiście.
I oczywiście za chwilkę je pokażemy na kolejnym materiale. I słuchajcie, bardzo ważna, istotna informacja. Mamy bardzo blisko do Krzyśka, więc możemy te materiały częściej nagrywać i Krzysiek oczywiście też jest bardzo chętny. Jeżeli, jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście dawajcie znać, co chcecie zobaczyć, jeśli mowa o naszym duecie.
Wiadomo.
Dzięki bardzo, do zobaczenia. Siemanko.
Pozdrawiamy.